Dajcie mu przejść, nie ubędzie wam od tego.
Może i nie ubędzie, ale też nie przybędzie. Zresztą co cię to obchodzi? Jesteś jego niańką czy co?
Przepuśćcie go, zapłacę za niego.
Ha, miałem rację, to niańka! A przez chwilę wyglądał mi na wojownika. Tylko na cholerę niańka nosi miecze na plecach.
Chcesz się przekonać? Bo ciągle mogę zmienić zdanie.
Spokojnie, nie trzeba. Są pieniądze, jest przejście. A kto za kogo płaci, to już nie nasza sprawa.
Dzięki ci, wędrowcze, będę wznosił modły w twojej intencji w czasie mojej pielgrzymki.
Miło z twojej strony. A dokąd pielgrzymujesz?
Do czterech twarzy Hemdalla. Wzniesiono je na cześć naszego herosa.
Słyszałem legendę o Hemdallu. Był wielkim wojownikiem i praojcem wysp.
To prawda. A nim nastąpi Tedd Deireádh, czas końca powróci do nas i stawi czoło złym mocom, demonom i upiorom chaosu. Złoty kogut Kambi ostrzeże go przed nadpłynięciem Naglfara, wiozącego armię ciemności. Potem nastąpi bitwa, Ragnarok, w której Hemdall zetrze się z siłami mroku.
Miejmy nadzieję, że ją wygra.
Dla nas to już bez znaczenia. Proroctwo mówi, że po Ragnarok nastąpi koniec świata.
Proroctwa bywają przewrotne i nie ma takiego końca, który jednocześnie nie byłby początkiem.
Obyś miał rację, wędrowcze, obyś miał rację.